W te upały żyję na kawie mrożonej. Cześć wszystkim, z tej strony Ula i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym unboxingiem. Paczucha, którą tutaj dzisiaj mam, jest ze sklepu monocerus.pl. Stali widzowie kanału doskonale wiedzą, że to jest jeden z moich ulubionych sklepów, jeżeli chodzi o modele koni. Cieplutko polecam. W środku są oczywiście plastikowe koniki. Otwierajmy. Muszę sobie kupić ostrza do nożyka. Tadam! Ale czadzior! Myślałam, że dostanę takiego pojedynczego, a tu jest cały zestaw. Widzę, że dostałam też katalogi. I jest też konik, którego zakupiłam do pewnego projektu. I dużo papieru. Ok, zacznijmy może od tego pojedynczego konika. To jest pierwsza figurka firmy Papo, którą zakupiłam. By the way, czy tylko ja jak słyszę albo czytam nazwę Papo, to od razu myślę... Jestem ogólnie oczarowana tym małym konikiem, ale on tutaj nie zostaje. Został kupiony na projekt pod customa dla mojej przyjaciółki. Prawdopodobnie w momencie, gdy widzicie ten filmik, custom został już skończony i wręczony. Nie chciałam spoilerować jego nowej właścicielce, że go dostanie. Także odcinek z malowania pewnie będzie niedługo po tym. Jeśli chodzi o sam model, to bardzo mi się podoba, że ma on taką bardzo stabilną podstawkę, dzięki czemu jego nóżki się nie odkształcą, nigdzie nie odfruną. I oczywiście jest standardowa metka. Konik jest naprawdę bardzo przyjemny. To jest, jeżeli dobrze kojarzę, koń Appaloosa. Wydawało mi się, że na stronie jest napisane wałach, a tutaj ewidentnie mamy podwozie klaczy. To nie jest zbyt istotne, bo ten konik i tak będzie bardzo wyjątkowym modelem. Obawiałam się po firmie Papo, że będzie trochę bardziej gumowa, a tutaj mamy do czynienia z twardym, fajnym, porządnym tworzywem, przypominającym tworzywo koni Schleich. Ja na przykład też w modelach nie lubię mocnej faktury sierści. Ona tutaj mogłaby być delikatniejsza, ale jest w porządku i ma bardzo, bardzo uroczy ryjek, także nie mogę się doczekać, aż będę z nim pracować. Także jeżeli chodzi o tego małego gościa, to się bardzo cieszę, że doszedł tak szybciutko, naprawdę od razu następnego dnia po złożeniu zamówienia był u mnie. Podoba mi się w nim jeszcze tak słowem mini recenzji to, że ma wyrzeźbione strzałki i są podkowy, które są dokładnie pomalowane. I napis firmowy jest naprawdę malutki na tym brzuchu. Nie zajmuje całego brzuchola jak u niektórych modeli, także będzie niedużo pracy z jego usuwaniem. A teraz przejdźmy do rzeczy, które uprzejmie zostały mi wysłane przez sklep Monocerus. Przede wszystkim mamy katalog firmy Papo. Postaram się go pokazać w całości na ekranie. Będziecie mogli sobie zatrzymać i przyjrzeć się samodzielnie. O, faktycznie, w katalogu jest klacz Appaloosa kasztan, także to był mój błąd. I dostaliśmy też książeczkowy, dosyć gruby katalog firmy Collecta. Wybaczcie, jego już nie będę kartkowała i pokazywała, ale bardzo fajnie, lubię mieć katalogi u siebie. I tutaj Mamy bardzo wyjątkowy zestaw do malowania z firmy Breyer. To znaczy mamy zestaw jednorożców w skali Stablemates i jak możecie już pewnie zauważyć, one są całkowicie przezroczyste. To jest tak zwana seria Suncatcher, jeżeli chodzi o Breyery, właśnie takie przejrzyste, plastikowe, tak się nazywają. I wow, jestem mega podekscytowana, bo jak może wiecie z tego odcinka, nie jestem jakoś szczególną fanką farbek, które są załączane do zestawów Breyera, ale te mają trochę inne właściwości, bo jak można zobaczyć tutaj na pudełku, one mają być takie właśnie prześwitujące, więc efekty, które można tym uzyskać, są naprawdę śliczne, dekoracyjne, przyjemne dla oka. I dodatkowo, co mnie mega jara, tutaj mamy zdjęcie Toi, youtuberki z kanału MyFroggyStuff i ja jestem od wielu lat, chyba od 2012 czy 2011, fanką tego kanału. I tak naprawdę Toya jest jedną z osób, których filmy zachęciły mnie do założenia własnego kanału. Właśnie na kanale MyFroggyStuff ukazała się też recenzja oraz nagrywanie malowania tych koników, więc postaram się to podlinkować w opisie. I może rozpakujmy te nasze jednorożce. Euu. Proszę Państwa, dostaliśmy kolejny katalog, tym razem od Breyera. Bardzo fajnie. I jest tu też taki kartonik, którego sobie można użyć jako tło do zdjęć, więc fajna sprawa. Tak więc w zestawie mamy farbki w czterech bardzo wesołych, w sześciu, nie umiem liczyć, w sześciu bardzo wesołych kolorach. Mamy taki limonkowy zielony, turkusowy, niebieski, fioletowy, taki magentę, fuksjowy chyba po polsku to się by nazywało, i pomarańczowy. To jest ciekawy dobór kolorów, że zdecydowali się na dwa zielone, ale na przykład nie ma żółtego, więc nie można sobie zrobić... Nie można sobie zrobić pełnej tęczy, trochę szkoda. Ale jestem ciekawa tych farb, jak one się będą faktycznie zachowywały. Wiem, że da się z nich skorzystać, da się tego używać i zrobić fajny efekt, właśnie między innymi po filmiku Toi, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest też niepozornie wyglądający pędzelek, ale ostatnio jak używałam zestawu Breyera, to jakość pędzelka mnie zaskoczyła, więc zobaczymy, jak ten sobie poradzi w akcji. I oczywiście 5 wspaniałych jednorożców w skali Stablemates, całkowicie przeźroczystych. Moldy postaram się Wam wypisać na ekranie, jeżeli jesteście ciekawi, co to są konkretnie za koniki. Mega mi się podoba, że one są właśnie takie całkiem przezroczyste. Patrzcie na tego źrebaczka, jaki słodziak. Patrzcie, ten to wygląda jak duch tosta. <laughs> To też jest ten sam mold. To jest śmieszny efekt, mógłby mieć niezły potencjał fabularny.
Okej, to by było na tyle w tym filmiku. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie i oczywiście dziękuję też monocerus.pl za przysłane koniki. Podejrzewam, że materiał z tymi jednorożcami pojawi się w miarę niedługo, ale raczej przed nim pierwszeństwo będzie miał ten gość, za którego biorę się dosłownie zaraz po zakończeniu nagrywania tego odcinka. Także wypatrujcie, dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo.